Wczoraj ponownie pod Sądem Okręgowym w Kielcach zebrał się tłum Kielczan. Z łańcuchem światła w proteście przed odebraniem sądom niezależności. Tłum był tak duży, że pomimo umieszczenia potężnych głośników, uczestnicy na obu końcach demonstracji nic nie słyszeli. Żaden kadr filmu, żadne zdjęcie nie jest w stanie oddać doniosłości chwili oraz powagi i odpowiedzialności uczestników za Polskę. Kielczanie, kocham Was.
Ty ponad ludzką troską, gniewem i nadzieją ocalasz albo gubisz pospolitą rzecz. Ciemność nadchodzi.
Warto, warto krok po kroku sukcesywnie robić swoje. Pomalutku, powolutku, po troszeczku, a cel uda się osiągnąć. Ja w to wierzę.
My nie wyjedziemy. My tutaj zostaniemy. To jest nasz kraj, to jest nasze miejsce.
Władek Frasyniuk dziś powiedział rzecz, która ucieszyła mnie wyjątkowo. Powiedział tak. Dzisiaj w ręce przyszłość Polski powinni wziąć ludzie między 20 a 30 rokiem życia. To znaczy tak, jak on wziął w swoje ręce dbałość o Polskę w tamtym czasie. Powiedział, że strasznie się cieszy, że na manifestacjach teraz jest mnóstwo młodych ludzi i że to oni właśnie dla siebie powinni zrobić wszystko, żeby Polska była dla nich. Powiedział więcej jeszcze i ja to powtórzę z przyjemnością. Na tych wszystkich manifestacjach, w których uczestniczę, mówił Władek, widzę samo dobro. Chcę Państwu powiedzieć, widzę w was samo dobro.
Na zakończenie dodam, że zarówno wczorajszą, jak i przedwczorajszą demonstrację zaszczyciło wielu młodych Kielczan. Dlatego z tej okazji przypomnę, że w roku 1980 Lech Wałęsa miał 37 lat, Bronisław Geremek 48, Tadeusz Mazowiecki 53, Donald Tusk 23. Po 26 lat mieli Władek Frasyniuk i Zbigniew Bujak. Henryka Krzywonos miała 27 lat, Alina Pieńkowska 28. Lech Kaczyński miał 31 lat. A Jarosław Kaczyński? A Jarosław Kaczyński nie należał do Solidarności.
Jesteśmy tu, ponieważ czujemy się solidarni ze wszystkimi komunistycznymi mordkami.
A ja jestem tutaj,
Dumne, że jesteśmy tymi komunistycznymi mordkami, to znaczy po tej jasnej, a nie po ciemnej stronie mocy.
a ja się cieszę, że jest tyle osób dzisiaj. A jestem tutaj, bo się po prostu boję. Boję się, co to dalej będzie. I jestem przerażona, bo jestem jakąś niepoprawną optymistką, bo wszystkich przekonuję znajomych moich z kodu kochanych, że jednak ja mam nadzieję, że będzie to weto. I tego wszystkim nam życzę, bo się naprawdę boję.
Wolne sądy, chcemy weta. Wolne sądy, chcemy weta. Wolne sądy, chcemy weta. Wolne sądy, chcemy weta.
Zapytałeś mnie, dlaczego tu przyszłam. Ponieważ martwi mnie bardzo to, co się dzieje. Bardzo. 3 dni nie śpię, oglądam, słucham. Bardzo się tym martwię. I bardzo się cieszę, że tyle ludzi przychodzi, że dołączają młodzi. No co więcej mam powiedzieć? Jest mi smutno, że tak... Nie wiem co powiedzieć.